Tout va bien on the track.
Hejka, jestem właśnie y, w ośnieżonych już Kuźnicach. Jest końcówka listopada. Powoli y, zaczyna być odczuwalny już świąteczny klimat. I zmierzam sobie na halę gąsienicową. Wstępny plan zakłada wejście na Świnicę przez Zawrat, ale zobaczę wyżej, jakie są warunki, tam ocenię sytuację i najwyżej te plany zmienię. Dzisiaj na halę gąsienicową się idzie wyjątkowo przyjemnie. Inwersja chmur to jest naprawdę cudowne zjawisko. Właśnie okresem zimowym częściej spotykane. Jestem w tym miejscu dość często, ale dawno mnie nie urzekł stąd widok tak jak dzisiaj. Przepiękny poranek, naprawdę. Jestem na hali gąsienicowej. Trochę mi to dzisiaj zajęło, bo nie mogłem oderwać wzroku od tego widoku z przełęczy między kopami. Lecę teraz pod Czarny Staw Gąsienicowy, no i dalej w kierunku Zawratu.
Czarny staw gąsienicowy już przysypany śniegiem. Już zamarza, ale na taflę jeszcze w takim okresie absolutnie nie wolno wchodzić. W górach pustki, ani jednej osoby przy czarnym stawie gąsienicowym to dość rzadki widok. Teraz lecę na Zawrat i tam zobaczę, jak będzie wyglądała trasa na Świnicę. Okrążamy sobie czarny staw gąsienicowy. Na wprost mamy granaty, Kozi Wierch i tutaj Kościelec. Podchodzę teraz ścieżką między takimi turniczkami do rozstaja szlaków na Zawrat i w kierunku Koziej Dolinki. Ten świeży śnieg, który spadł, przykrył trochę tą pokrywę lodu, która jest. Oczywiście trzeba bardzo, ale to bardzo uważać, bo y, właśnie pod tym świeżym śniegiem ten lód może występować y, i wtedy niełatwo jakieś poślizgnięcie, ale ogólnie po tym świeżym śniegu idzie się naprawdę fajnie. I dochodzimy do rozstaja szlaków. Ładne te chmurki teraz nad Orlą Percią. I tutaj już widać pierwszy checkpoint, czyli Zawrat. To jest to wcięcie. Przełęcz o wysokości dwa tysiące sto pięćdziesiąt dziewięć metrów. Widzę, że już jest wariant zimowy szlaku. I tutaj mamy zmarzły staw gąsienicowy, a nad nim z prawej Kozi Wierch, a na wprost Źleb Kulczyńskiego. Z lewej mamy granaty. Podchodzimy nie skałkami, które są po tamtej stronie, jak się idzie w lecie, tylko na wprost do góry Zawratowym źlebem. Tutaj mamy zawratową turnię, a tutaj ściany Małego Koziego Wierchu.
Podchodzę pod wylot źlebu. Tutaj warunki już nie są takie fajne. Wystaje sporo kamieni. Śnieg jest niestabilny, a te kamienie są dość śliskie. Rozpoczynam końcowe podejście. Jest niefajnie, bo jest dużo wystających kamieni. Tak naprawdę znacznie lepiej idzie się tu, jak y, po prostu jest już mocno zasypany śniegiem. Jeszcze te kamienie się ruszają, co gorsza. Proszę. Tak, tak to właśnie wygląda. Im wyżej, tym śniegu jest coraz więcej i coraz fajniej się idzie. A tymi tutaj skałkami przebiega szlak letni. Teraz będzie chyba najtrudniejsze miejsce, czyli taki próg skalny. Jak śniegu jest znacznie więcej, to on jest wręcz zasypany, a w takich warunkach jak teraz, no jest to trudniejsze miejsce. I dochodzimy chyba do najtrudniejszego miejsca, przynajmniej w obecnych warunkach, bo tak jak wcześniej mówiłem, jak jest śniegu więcej, to ten próg jest raczej zasypany. Słuchajcie, jest awaria. Totalna awaria, ponieważ rąbnął mi łącznik w raku. O masakra. No to oznacza niewątpliwie koniec wycieczki. Będę musiał zrezygnować z podejścia na Świnicę. Do Zawratu mam już dosłownie kilkadziesiąt metrów, więc no przejdę jakoś ten próg. Bo w dół schodzić w takim pękniętym raku to by była masakra. Życie, co ja mogę więcej powiedzieć? Trochę mi smutno. Nawet nie trochę. Świnica w, w takim stanie rzeczy no, zupełnie odpada. Zejdę sobie do pięciu stawów. Przynajmniej zobaczycie wczesnozimowe widoki z Doliny Pięciu Stawów. Ech. Szkoda.
Uff, ale pięknie. Uff, no i to by było na tyle. Najwyższy punkt na dzisiejszej trasie. Niestety czasami się zdarzają w górach takie sytuacje losowe, których nie przewidzimy. Raz mi się już to zdarzyło i dzisiaj mm, przeszła mi rano taka myśl, żeby zabrać zapasowy łącznik. No ale w końcu tego nie zrobiłem. No ale cóż, pozostaje się cieszyć, yy, że jestem tu, gdzie jestem. I tak jest cudownie, naprawdę. Posiedzę sobie trochę na tym zawracie, jest praktycznie bezwietrznie. Tam mamy Walentkowy Wierch, później gładką przełęcz, gładki wierch. Tam na ostatnim planie góruje Krywań, Cubryna, Mięguszowiecki Szczyt Wielki i tam w tle Rysy Wysoka Gerlach. Schodzę sobie teraz do Doliny Pięciu Stawów. Zejście jest łagodne, więc mimo katastrofy raków nie będzie problemów. Za to będzie, myślę, bardzo widokowo. Musimy minąć tą górę, która tutaj jest, jakby przejść naokoło niej. To jest Kołowa Czuba. Śnieg troszkę stopniał, natomiast to jest moje ulubione miejsce w Dolinie Pięciu Stawów.